Witam wszystkich. Dzisiaj się wziąłem za zasłonienie wolier. Jak widzicie, mam już prawie wszystko zasłonięte. Jeszcze tutaj została jedna i tam z tyłu. Aha, jeszcze tutaj przód muszę zabezpieczyć. Zaraz wam pokażę. Te drzwi zawsze zabezpieczam co roku i tu górę. Z tego względu, że tutaj zawsze wiatry wieją. Nie od boku bardziej, ale tutaj. Od tego czoła zawsze zawiewa. Także tutaj to, tą ścianę zawsze całą zabezpieczam. Drzwiczki zostawiam. Jedne, drugie, trzecie. Jest to folia zbrojeniowa, przezroczysta. Co roku ją używam, to już jest trzeci rok, jak ją używam. O, tutaj gdzieś tam takie, no są krzywizny. Tak jak tutaj widzicie, mogłem równo dociąć estetycznie, ale ja co roku zawsze i tak nie opisuję tych folii i nie wiem gdzie później, gdzie, która ma gdzie być. Ja to tak zawsze co roku na pałę przykręcam. Tu mi pasuje, to tu ją przykręcam, tą pasuje tu, to ją tu przykręcam i tak zawsze robię co roku. No już powiem wam, że wiatry są chłodne, papugi rozale najbardziej marzną. Zaczęły mi się tutaj, podejdziemy do nich, zaczęły mi się chować za deskami, za kątem. Nie, nie chcę wyostrzyć, ale i tak zaraz do nich wejdziemy, bo będę im sypał karmę. Pokażę wam, karmę kupiliśmy dla nich, bo jednak to jest średnia papuga, a ja daję, podawałem im dla tej, tu mamy karmę. Kupiłem dziesięć kilo dla średniej papugi, bo ja zawsze im podaję, podawałem taką drobną. Zaraz pójdziemy, ją otworzymy dla drobnej egzotyki i powiem wam, no nie mają w czym tym, w czym tam przybierać. Tutaj już zrobiona wolierka. Zaraz wam pokażę. Ale chodźcie, zaniesiemy karmę. Mały Armagedon tutaj. Kukurydza leży. Otwórzmy sobie ją. Czy miałem tutaj przetnę? Powiem wam, że nie mam noża żadnego. Dobra, nóż mamy. Delikatnie nadepniemy. O, przeciąłem worek nawet, widzicie? Założyłem na ostrze do nożyka. No nie szkodzi, tak ja będę zaraz przepłynął do worka. Znaczy do worka, do wiaderka.
Bo nie zostawiam w workach, bo mam myszy. I powiem wam, że myszy naprawdę by wszyscy zaraz ją tam rozgryzły. O, dawajcie. Chcę wam pokazać. No jakaś taka premium, nie wiem co to jest. Ja się tak na papugach zbytnio nie znam. Ale ci co się znają, może będą wiedzieć, czy dobra papuga, e, czy dobra karma. No kupiłem taki woreczek dziesięć kilo, chyba za czterdzieści pięć złotych. Zobaczymy, czy będą rozale zadowolone. A tutaj mamy właśnie klatkę, zbudowałem ostatnio. Nie nagrywałem, bo śpieszyło mi się. Tak to się prezentuje. Dwie pary drzwiczek. Tak jeszcze jest nieskończona. Tutaj otwieramy. Pach. Karmnik. Ale myślałem, żeby dawać im jedzenie i picie na ziemi. Yy, z tego względu, że dobra, będę miał tutaj jakieś jedzenie dać im, ale picie i tak muszę dać na ziemię, bo chciałem też gdzieś obok dać picie, ale to jest zły pomysł, bo będzie wszystko, resztki leciały do wody, będzie się woda bardzo brudziła, także woda będzie na ziemi. Jakaś gałązka, budek lęgowych na razie nic nie wieszam, bo jeszcze muszę tutaj okienko zabezpieczyć i tam to otworzę, żeby tutaj światło więcej padało. Jak budki będą lęgowe, to będą tutaj na pewno w rzędach. Tu będą budki lęgowe i na tej ścianie zrobię sobie. To będzie taki kącik na lęgi ich. Tutaj mają gałąź jedną. Może gdzieś jeszcze jedną zamontuję, ale zobaczymy. Zrobimy też tutaj mniejsze drzwiczki takie. Znaczy te są mniejsze, te są większe do wchodzenia. Kłódeczka, bo wiadomo, dzieci wchodzą czy coś, żeby po prostu nie otworzyły. Otworzymy. I tutaj wchodzimy do woliery. No i jesteśmy w środku. Jeszcze okno umyjemy sobie. O, i o tym mówiłem, żeby to zabezpieczyć. Nakręcę po prostu kantówki pleksę. Przezroczysta musi być, żeby więcej światła padało. No i mam nadzieję, że będą tutaj ptaszki i będą się dobrze czuły. Jeszcze i tak to będzie wszystko odkażał. Yy, mam taki w płynie, będziemy pryskać, żeby to odkazić ładnie. Bo tu jednak były, mówię, bażanty, też takie tu, taki szpital był dla chorych ptaków też, także na pewno to jakieś choróbsko jest. Trzeba to spsikać ładnie, zdezynfekować wszystko. Wychodzimy. No i mam nadzieję, że mi, jak będę wychodził, nie uciekną.
Bo specjalnie takie mniejsze robiłem, żeby móc się zmieścić i żeby nie uciekły. Dobra. Jeszcze tu ptaków nie ma. A właśnie, chodźcie, idziemy. Zajrzyjmy do zeberek. Czy są jaj, e, czy są młode, żyją, bo ja powiem wam, nie zaglądałem od dłuższego czasu. Nie wiem, co tam się dzieje. Delikatnie, nie puszymy ich. Czy nasze zeberki żyją? Powiem wam, proszę. Mamy, żyją, ładnie się mają. Dwie zebereczki. Bo tylko dwie się wykluły. Będzie ciemna, jasna. Cztery jajeczka czyste. A zajrzyjmy jeszcze tu do góry. Co tutaj słychać? O, tam ponanoszone, ja tam nic nie widzę. Wy coś widzicie? Szczerze, są jajka chyba, a nic tam więcej nie widać. Gniazdo naprawdę spoko zbudowane, dobrze. No i teraz będę miał cieplej, chociaż nie będzie im tutaj wiało. Zaraz dajemy. E, o, zeberka sobie zbiera materiał do gniazda. Widzicie? Piórka. Budują. No i super. No wieje, zimno. Także i tak moim zdaniem to są późna, późna pora na lęgi. No ale tak wybrały, tak chciały. Szkoda wyrzucać. Też niech mają. No i dobra. Idziemy teraz, przejdziemy sobie e, do tyłu. Jeszcze tam zobaczymy coś, co tam słychać. No przesypałem karmę, po przesypaniu tak ona wygląda. Także no na pewno jest lepsza od tej, co im podawałem. Zaraz wam pokażę. Podawałem im taką, no mówię, drobna egzotyka, ta widać, że jest. No, tu mamy coś takiego. No to jest tak, no wiele więcej w słoneczniku jest. Także na pewno jest lepsza karma. Tak? Niż ta dla drobnej egzotyki. Ogólnie tamten pan się pomylił, co mi ją wysyłał, bo miała być właśnie dla drobnej egzotyki, a wysłał mi e, miała być dla średniej egzotyki, a wysłał mi dla drobnej egzotyki. Także to on się pomylił. No a to już nie odsyłałem, po prostu zostawiłem sobie.
Mówię, zamówię jeszcze raz, domówię drugą. Będę miał dla zeberek. Na pewno, bo tam są, widziałem też, e, są nasiona traw. Także dla zeberek, mówię, będzie w sam raz. Wysprzątamy im tutaj ten syf. Bo widzę, że mają naprawdę tu już bałagan im się zrobił. Bażanty zaraz sobie to przebiorą. One tylko na to czekają, powiem wam szczerze. Bardzo lubią właśnie jak tutaj te resztki wyrzucam. A papugom damy świeżego. Jeszcze jabłuszka damy im zaraz. E, tutaj były trzy kurki. Jedną kurkę na pewno stara kura zabiła, no ale jest, jedna się uchowała. Mogłem noskę jej założyć. Leżała tam po prostu w kącie schowana. Było widać tak, że właśnie weszła do środka, nie mogła wyjść z drugiej strony i tam któryś bażant ją dopadł, czy stara, czy tamta, no nie wiem. Teraz ciężko mi powiedzieć. Nie płości mi papug. No. Teraz będzie wam tu dobrze, nie? Nie będzie wam wiało. Zabezpieczone macie, także super. Jedzonko macie, jeszcze idę wam tylko jabłuszka przyniosę. I tak one tutaj nie zostają, bo ja będę stąd je zabierał. Tylko muszę tam te woliery przegrodzić. Już to mówię, mówię, mówię i nie mogę tego zrobić. A teraz muszę czekać ze względu na te młode zeberki. I widzicie, zawsze, zawsze coś. Chciałby człowiek dobrze, ale zawsze coś wypadnie, że coś pokrzyżuje, a woliera już jest w dziewięćdziesięciu procentach skończona. Ale jednak musimy dalej czekać. Jeszcze tutaj trzeba zabezpieczyć, ale chodźcie, jeszcze nabierzemy sobie tej karmy i damy dla świergotek. Dla świergotek też będzie super ona, bo jest słonecznik, świergotki bardzo lubią. Idziemy, nabierzemy troszkę. Na pewno będą bardziej, no, no nie no, o wiele, o wiele lepsza jest karma, naprawdę powiem wam. Na pewno bardziej tą polubią niż tamtą. Zaraz jeszcze do bażancików przejdziemy. Wody im dać zmienić, karmę nasypać. Pszenicy nic nie chcą jeść, wydziubują, po prostu powiem wam to co najlepsze, a pszenica zostaje. Ale nieraz tak robię, że im głodówkę taką robię, jeden dzień, nic nie sypię i nawet pszenicę wyzbierają.
Wejdźmy sobie tutaj. Nie no, świergotki niedużo mają prosa, widzę. Także nie będę im tego wyrzucał, tylko to im dosypię. I tyle. Pokażcie się tutaj nam jeszcze. No piękne, piękne. Naprawdę ten samczyk tak mi się podoba. Żółciutki jest, no przepiękny. Super ptak. No i dobra, biorę się teraz za karmienie wszystkich. Tego wam już nie będę pokazywał, bo z tym najdłużej mi schodzi, jak mam kręcić, filmować. A dzisiaj powiem wam, że mam czas ograniczony. Także dzisiaj za dużo wam też nie pokażę, bo muszę się trochę posprężać. Czas mnie goni, ale taki krótki filmik, mówię, dzisiaj przy weekendzie nagramy. Dobra, karmię tutaj ten przód cały i idziemy do tyłu. Do tyłu zobaczyć jeszcze. Kaczki chodzą. Kaczki nie chodzą z kurami, są osobno. E, także nie chcę, naprawdę powiem wam, taki syf te kaczki robią. Tak jakoś się napaliłem na kaczki, ale jednak z nich rezygnuję. Nie chcę kaczek. Mam temat dogadany tam, tam z jednym hodowcą, zobaczymy co, co z tego wyniknie. Bażanty młode dostały. Te też mają nasypane. No i będzie trzeba się za to wziąć, za zasłanianie, zasłanianie tych wolier. Folię mam kupioną. Będę tą ścianę zabezpieczał, tą i tą całą. Od góry na dół. I tak samo tutaj. Tu będę chciał na pewno odtąd. Od czoła i do tego tutaj, o, tylko to zabezpieczę. Tamta ściana raczej zostanie. Najważniejsze, żeby właśnie tutaj ta strona była zabezpieczona, bo tutaj najlepiej, najwięcej wieje. Chyba że mi folii zostanie, no to jeszcze tam się skuszę na tamtą stronę, żeby zabezpieczyć. Ale na początek biorę się za to. No i tutaj ta cała woliera, ta cała będzie zasunięta. Folię już mam właśnie. Będzie szła. Górę zabezpieczam całą, cała będzie zasunięta i cały przód, także tutaj nie będzie wcale przewiewu. Fakt faktem, no na wiosnę tylko tutaj przód ściągnę, ale góra zostaje. Nie chcę na pół zadaszonej, chcę mieć całą zadaszoną. Tutaj widzę i tak u góry, o, tam nie wiem czy widać, są dziury, koty. Koty wchodzą na tą folię i zobaczcie, co tam się dzieje.
Jakby nie koty, bo one tam wchodzą i tam po prostu sobie leżą, to tej folii się by nic nie stało, nawet by dziura na niej nie była. Ale przez koty, że tak właśnie robią pazurami, no także jakieś dziury są, no ale no, ten rok jeszcze na pewno będzie. E, tą zbrojeniową jak położymy, zobaczymy, jak ona długo przetrwa. Bo ta zielona, nie, ona nie jest, to jest zwykła folia, nie, nie jest zbrojeniowa, to jest zwykła folia, taka plandeka. A ta biała jest, powiem wam, że trochę grubsza. A na drugi rok zastanowię się nad plastikową folią. Widziałem fajne też, grube, wytrzymałe. Także może się pokuszę na taką właśnie plastikową, ale zobaczymy, jak to z czasem przyjdzie. Bo jeszcze muszę się no wziąć za tutaj, za te woliery. Ale naj-, najważniejsze jest, żeby to drzewo, to, to drzewo, żeby właśnie po prostu ściąć trochę gałęzie, tak samo tutaj, bo nie daj Bóg przy wietrze, widzicie, ona jest pochylona na tą wolierę. I boję się, że przy mocnych wiatrach położy się. Położy się i no będzie po wolierze, a szkoda byłoby mojej roboty i ptaków. Także na pewno będę ścinał tą, tak myślałem, żeby tylko do tej gałęzi, a ten cały czubek ściąć i tylko tutaj do tej gałęzi zostawić i żeby ona się po prostu tutaj kładła, jak będzie chciała. Taki plan, zobaczymy. Także pozdrawiam i życzę miłego oglądania.